Siemano, witajcie bardzo serdecznie w drugim materiale z gry Trove, czyli Trove czy Trove, nieważne. Ważne jest to, że chcieliście drugi odcinek, co mnie bardzo cieszy i zapraszam po prostu was na ten odcinek. W międzyczasie powiem wam, że w sumie wychodzi inna gra MMORPG właśnie z voxelami i na tamtą jestem trochę bardziej najarany, także spodziewajcie się, że to nie będzie jedyna gra, która się po prostu pojawi. Ale z tego, co się dowiedziałem, wracając już do materiału, z tego, co się dowiedziałem, to miejsce pełni rolę takiego, powiedzmy, tutaj możemy sobie pogadać z innymi graczami i tak dalej. To jest takie miejsce, gdzie możemy sobie odpocząć. To się nazywa tutaj lobby, no lobby po prostu. I tu mamy wieżę z przygodami i spróbujemy po prostu dzisiaj wykonać jakąkolwiek przygodę. Tu mogę sobie zmienić klasę. Doszła właśnie ta klasa, ale to chyba wam już pokazywałem w poprzednim odcinku, także powiedzmy, że nic wam nie mówię. Okej, tu jakieś dynie, dziwne inne rzeczy. Dobra. O, to jest pierwszy portal, gdzie rozpoczniemy swoją pierwszą przygodę. Idealna jest dla początkujących. Nie bój się, możesz zawsze stamtąd wrócić, przytrzymując H. Dobra, wchodzimy na pierwszą przygodę i zobaczymy, o co tutaj chodzi. Dobra. Okej, jestem tutaj. Ty, ale ja tu byłem. Chyba. To jest to miejsce, gdzie ja zaczynałem, tak? Nie, albo i nie. Okej. Dobra, nie wiem, czy to jest to miejsce. Wydaje mi się, że ja tu już byłem. Chociaż nie wiem. Dobra. To sobie już zrobiłem. Okej, wyruszymy sobie tam gdzieś daleko. Ale dziwne. Bo wydaje mi się, że tutaj byłem, ale jednak nie bardzo, patrząc na to, że tu są, widzicie, jakieś takie portale, rzeczy, których po prostu wcześniej nie widziałem i to. Ten budynek. Idę sobie go sprawdzić i później wyruszymy sobie gdzieś tam dalej, ale szybko noc mija. To też już zauważyłem. Co tutaj jest? Czy to jest po prostu kogoś domek? Chyba na to wygląda. Ja nie chcę stawiać klocków, dokładnie, ja chcę strzelać. Aha, tam widzę, że ktoś sobie robi domek. Spoko, spoko, spoko. Ale ja bym chciał bardziej wyruszyć na przygodę. Jeżeli wiecie coś o tej grze, czego ja nie wiem, to śmiało piszcie mi komentarze. Dobra, ale wydaje mi się, że mówię, ja tutaj byłem już w tym rejonie. Tam gdzieś jest dungeon, albo tam. W sumie nie mam pojęcia gdzie... O, tam coś jest. Dobra, idziemy sobie zobaczyć tam. Mam nadzieję, że to nie będzie ten sam dungeon. I oczywiście znowu nie mam licznika czasu i bardziej robię na wyczucie te odcinki, aniżeli jakiś tam mam ograniczony limit czasu. Dobra, ja mam drugi poziom i... O, Viking Burial Grounds. Dobra, tutaj nie byłem na 100%. Fajny angielski. O, coś zebrałem, znaczy zbiorę. Enchanted Wood. Zaczarowane drzewo, okej. Spoko. Spoko, spoko. Czyli ja jednak tu nie byłem. Kolorystyka była bardzo podobna. Ała, nie bij mnie, proszę mnie nie bić.
Tylko czy ja z nim wcześniej walczyłem, czy to nie był on? Już nie pamiętam. Czy to był ten potwór? 10 expa. Wydaje mi się, że nie. Tamten był... Tamte to były szkielety, okej. Dobra, dziękuję za drzewko. Niech mi się zdrowie zregeneruje i jeden niech mnie naraz najlepiej bije. Pyk, pyk, pyk. Pięknie, dostał. Połowa zdrowia od razu. Nie wiem, co jaki czas mogę używać tego mojego skilla. Okej, teraz nie trafiłem kompletnie. Dobra, może uda nam się trzeci poziom wbić, albo po prostu spróbujemy zabić tego naszego przeklętego bossa. Oj, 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 nie trafiłem ze swojej umiejętności specjalnej. Jak uzbieram sobie trochę kasiorki, nie wiem, za co w sumie tu tą kasę się zbiera, ale będę, no super, znowu nie trafiłem z umiejętności, to będę chciał sobie kupić jakąś inną klasę. Będziecie wtedy mogli zagłosować, co mam kupić. Pyk. Tu są następne. Ale nie, my pójdziemy do dungeona. Jesteśmy bardzo ciekawi na pewno, co tam możemy znaleźć. Co z tego, że kolorystyka jest taka sama i trochę mnie to odrzuciło, ale spoko, przygoda dla początkujących pewnie musi taka być. Okej. Ja chcę tu wejść. Mogę tu wejść? Przepraszam. Albo i nie przepraszam. Uuu, jak mrocznie tu jest. Ty, dobra, na 200% tutaj nie byłem. Hopsa. Halo? Okej. Jestem w dungeonie, tak? Nie, to nie jest dungeon. Aha, to mi przenosi pewnie na dół. Dokładnie. I tu się zaczyna dopiero ten cały, całe miejsce. Wow, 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 ale czemu kolorystyka się nagle zmieniła? Aha, mogę wejść sobie tutaj. Wiecie, ja próbuję ogarnąć. Tutaj nic nie ma. No i czemu tu nie ma żadnego bossa, ani nic? Ale smutne. Może tu się respi ten... Tam coś jest na górze. Może on się tu respi albo cokolwiek i po prostu ktoś go ubił. Nie mam pojęcia, naprawdę. Ale wydaje się to puste, ale idziemy tam. Wow, ale to zarąbiście wygląda. Pyk, otwarty świat, pyk, pyk. Dobra, nie wiem, do jakiego poziomu tutaj mam siedzieć w sumie. A przy okazji sobie wezmę, wydobędę to. O, czy to jest węgiel? Za chwilę zobaczę, czy to jest węgiel, czy też nie. I czy to jest lag. Sombur's Hole, ok. Cokolwiek to jest, fajnie wygląda. Aha, to wygląda w sumie jak taka... Nie wiem, nie wiem jak to nazwać. Taka czaszka, coś w tym stylu, nieważne. Oczywiście, jeżeli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij go ocenić i skomentować. Fajnie przyjęliście naprawdę ten odcinek, także mam nadzieję, że pod tym odcinkiem będzie równie dużo ocen pozytywnych albo negatywnych, jeżeli odcinek Ci się nie spodobał. Tylko jeżeli Ci się nie spodobał, nie zapomnij napisać, co tam było po prostu nie tak. Aha, dobra, czyli czekajcie, czy ja tego dungeona mam tak jakby zaliczonego, przynajmniej patrząc na to, że krzyżyk już mam. Także okej, spróbujemy. Wow, zniszczyłem parę bloków, przepraszam.
Naprawdę nie chciałem tego zrobić. A my ruszymy sobie trochę dalej. Mówię, do tamtego miejsca. O, jakiś item fajny. Okej. Nie wiem, co to jest za rzecz, ale spoko. Dobra, mamy jakieś przeklęte, nie wiem, co to jest, ale coś tam mamy przeklęte. Powiedzmy przeklęte ziemię. Okej, ja sobie to tak nazwałem, wiem, że to nie jest dobre słowo, znaczy dobre słowo, dobre tłumaczenie, ale powiedzmy, że to ja gram. Także, o, tu były schody, oczywiście Flothar musiał inaczej w to wszystko wejść. Dobra, wbijamy w portal. No, ty, spokojnie. Okej. Easy. Wow! Jakieś ogniki. Dobra, żyję. Żyję, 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 ale ja bym chciał potwory. Znaczy, nie wiem, czy w sumie chciałbym potwory, szczerze mówiąc. Bo wiem, że tu będą te potwory dosyć mocne. I będą może za mocne nawet, kurde. Pyk. A jeżeli tutaj nie będzie żadnych potworów, no to wtedy, szczerze mówiąc, będę musiał coś zrobić. Coś zmienić, nie wiem. Ała, to bije. Aj, to bije. Mogę tam wejść, jak w Minecrafcie? To mi zabiera moją energię. Aha, dobra. Tutaj mogę wejść, ale to nie... Ja chyba wychodzę właśnie z tego dungeona, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy! Zobaczymy, zobaczymy. Sam jestem ciekawy. Aha, i tu są jakieś wrota i pewnie nie będę mógł przez to przejść. No, norma. Chyba że tu chodzi o to. Patrzcie, patrzcie, jak wykminiłem chyba. Uwaga, czy to jest o to tu chodzi? Nie, no jestem geniuszem. No super. Wow! Ła! Ła! Spokojnie, żyję. Okej, easy. Jeszcze żyję. Weźmiemy sobie tutaj. Wejdziemy. Ciekaw jestem, co się stanie, jeżeli mi tam... Wow, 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 ja nie chcę tam iść, ja chcę iść tu. Bo to mi podbije do góry, dokładnie. Kurde, elementy parkouru. Znaczy, może nie parkouru, ale rozumiecie, o co chodzi. Okej. Tutaj co jest? Ja w ogóle nie wiem, czy w dobrą stronę idę, szczerze mówiąc. Czekajcie, nie wiem, co teraz mam zrobić. A mogę to wydobyć sobie te klocki? Weź to. Nie, tych nie mogę wydobyć, czyli to są takie klocki dungeonowe, powiedzmy. Jeżeli H... Aha, dobra, H się cofam. Pyk i powinno mnie cofnąć do tego, do portalu. I nadal jestem dokładnie na tych ziemiach. Aha, przed portalem dokładnie jestem, spoko. Spoko, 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 kurczaki. Kurczaki. Nie no, bardzo mnie to ciekawi. W sumie dlaczego tam nie było potworów? Czy mogę wejść jeszcze wyżej na przykład? O. I czy tu będą... Aha, czwarty i piąty. Dobra, próbujemy. Próbujemy, YOLO.
Okej. Tu widzę, jest troszeczkę ładniejsza pogoda. I w sumie to jest jedyna rzecz charakterystyczna na ten obszar. Wow, gościu, jakie ma tam dziwne rzeczy. Dobra, ja bym chciał zmierzyć się z jakimś potworem, zobaczyć, jak szybko on może mnie zabić, szczerze mówiąc. I będę musiał chyba podekspić, właśnie nie wiem, byłem w dwóch dungeonach i nie było bossów, ani żadnych potworów. O co tu chodzi? Wy na pewno będziecie wiedzieli, także czekam na wasze komentarze. Tutaj, wow, tam jakiś gigantyczny kwiat. Nie wiem, czy to jest biom. Znaczy, czy to jest normalne, czy też nie. Tam jakaś mucha jest. Dobra, tu mamy muchy. Czy mnie będziesz biło? Znaczy, tam, dobra, mamy jakąś osę. To nie są muchy, to są osy. To ona będzie biła? Wow, ale to bije. Ale to bije. Fuck, spadłem do wody. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, easy. Jeszcze cię zabiję, Franco. Ty, ona nie ma w sumie dużo zdrowia. O kurde, ona jest tu. Dobra, uniki. Uniki mam wygraną w kieszeni. Zobaczcie. Pokażę wam, że jednak da się zabić potwora. Mówiłem, że się da zabić. I to był, nie wiem, na czwarty, piąty poziom, także spoko. Ale nie, na razie będę kończył, bo w sumie chciałem zrobić ze dwa dungeony w tym odcinku, ale niestety żadnego nie mogłem wykonać, nie wiem dlaczego, także poczekam na wasze komentarze. Flothar, wystarczyło zrobić to i to, a ja mówię, o kurde, rzeczywiście wystarczyło, zapomniałem o tym. Ale pewnie będzie coś takiego, dlaczego z tego powodu właśnie nie miałem tych wszystkich rzeczy. Jeszcze będę chciał jedną osę zabić. Zobaczymy, czy mi się uda, czy też będę musiał się poddać. Pyk. Ale kurde, walka decydująca. Spokojnie, spokojnie, ku. Łyknij potkę, dokładnie. Nie tu. Dobra. Wtedy może walka była zbagowana w jakimś, nie wiem, dziwnym stopniu, ale teraz pokażę wam, że jednak da się. Szybko potka. Unik. I no parę strzałów. Jest. Pokonany. Widzicie? Da się na 100% to zrobić. Dobra, także na razie dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze w kolejnym materiale. Jeżeli tak, oczywiście komentujcie, oceniajcie ten filmik. W opisie macie fajne reflinki bez rejestracji. Dzięki za wszystko. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia. Pa, pa!